I proszę o zabranie głosu pana senatora Pęka.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ponieważ ja jestem parlamentarzystą o dość długim stażu, jakkolwiek tutaj jestem nowy, to idąc do, do Senatu, muszę się na wstępie taką refleksją z Wysoką Izbą podzielić.
Prosić o przerwę.
Nie myślałem, że tu opozycja będzie miała aż tak łatwo. Kochani, ten dokument, który składa się z dwóch artykułów, to jest dorobek, który legislator bardzo dobrego biura, panie marszałku, o tym wszyscy wiedzą od lat, senackiego, określił jako bubel, który nie nadaje się do dalszej obróbki, tylko musi zostać opracowany od nowa. I rozumiem powściągliwość panów sprawozdawców, bo do tej pory wiedziałem, że potrzeba istnieje, natomiast po występie pana senatora Szewińskiego zrozumiałem, na czym polega racja stanu. Otóż racja stanu polega na przepychaniu na siłę bubli prawnych w wyższym interesie. A mnie uczyli, że Senat to jest taka instytucja, która szczec ma właśnie litery prawa, precyzji jego uchwalania, słowem tego wszystkiego, bez czego państwo po prostu istnieć nie może i nie ma żadnych, nie może być żadnych w cywilizowanym państwie prawa argumentów, które wskazują na to, żeby na siłę prostą większością arytmetyczną przepychać takie buble. Nie chcę się wypowiadać na temat szczegółów prawnych, od tego są eksperci. Jak Wysoka Izba będzie chciała, zwłaszcza pan marszałek, to może poprosić Biuro Legislacyjne, pewnie powie to samo, co powiedział na połączonych komisjach. Interesuje mnie natomiast jeszcze inny aspekt tej kwestii, bo jest takie powiedzenie, że jak nie wiedzieli, co zrobić, to powołali komisję, a nasz najprzystojniejszy resort, no, który jakoś tak ostatnio mało ma sukcesów, to jak nie wiedział, co, jak nie wiedział, co zrobić, to po, jak nie wiedział, jak zrobić, to powołał spółkę. Spółka się nazywa Euro dwa tysiące dwanaście Polska S P z O O organizator E UEFA Euro dwa tysiące dwanaście w Polsce. Nazwa budzi ciepłe uczucia, bo wszak prawie wszyscy jesteśmy kibicami piłki nożnej, gorącymi kibicami polskiej reprezentacji i za, zarówno przystojnemu resortowi, jak i, jak i naszej reprezentacji życzymy jak najlepiej. Chcemy także, żeby państwo polskie wypadło godnie w tej ważnej imprezie.
No ale słyszymy, że ta spółka, i już dzisiaj zapowiadam, że będziemy się domagać dokład, dokładnych wykazów, ile ta spółka zarobiła i za co. Jak, jako ci ptacy niebiescy, nie sieją, nie orzą, a zbierają. Proszę Państwa, nie budują dróg, nie budują stadionów, nie zajmują się konkretami, żądają, zajmują się koordynacją, żądają od samorządów sprawozdań i produkują pośrednio tego typu, tego typu, że tak powiem, urządzenia prawne. No proszę Państwa, ja bym naprawdę chciał zachować powagę Wysokiej Izby, ale tak nie można procedować w kraju, który ma tysiąc lat, wspaniałą tradycję prawną i który powołał tą Izbę do właściwie dwóch rzeczy. Do poprawiania prawa, spapranego często w pośpiechu sporu politycznego przez Sejm. No i, i była też druga, ale już nie ma, wspieranie, wspieranie Polonii. Proszę Państwa, to, to jest rzecz naprawdę, nad którą nie można przejść do porządku dziennego. Według mnie, a rozmawiałem z kilkoma prawnikami, taką ustawę można sporządzić jeden dobry prawnik, mający dostęp do, do informacji ministerialnych, resortowych, może ją zrobić w dwie godziny. A tymczasem słyszymy, że panowie mieli wielkie kłopoty, bo za późno im powiedziano, że, że będą tutaj lądować z większą częstotliwością niż się ląduje do tej pory. Oczywiście na pytanie na połączonych komisjach, w których miałem okazję uczestniczyć, czy nie będzie tych odszkodowań, i na pytanie tutaj pan minister powiedział, że nie, nie będzie, bo to właściwie są precedensowe sprawy. No ale Polska jest przecież krajem znanym z przedsiębiorczości. A kto panu ministrowi zaręczy, że nie, nie powstanie w, w imię zbiorowej mądrości jakiś biznesmen, który zorganizuje grupę niezadowolonych y, mieszkańców? Na przykład w moim okręgu wyborczym jest takie lotnisko w Balicach, które samo z natury jest uciążliwe. Jestem przekonany, że tam będzie zbiorowy pozew o odszkodowania, bo przez wasz bałagan do tego po prostu dojdzie. Tak nie można budować Rzeczpospolitej i argumentacja senatora Persona o wyższej racji, w imię której możemy takie coś butem przepychać, no nie wytrzymuje krytyki, panie senatorze. Ja pana bardzo szanuję, yy, natomiast w ten sposób nie możecie działać. Jeżeli ten rząd, yy, ta koalicja, widzę tu w tej akurat materii niespójna, będzie w ten sposób, w ten sposób działać, to, to efekty na końcu będą takie, jak, jak dzisiaj z autostradami, jak z bardzo wieloma sprawami. A w samej końcówce będziemy mieli przesunięcie wieku emerytalnego pewnie do stu lat i jeszcze nie jest pewne, czy to wystarczy. Stanowczo protestuję przeciwko takiemu uprawianiu polityki, które będzie się opierać na spekulacyjnym przepychaniu bubli prawnych, ubierając to w ornat czy w szatę y, y, wyższej potrzeby, a, a już y, nie mówię o racji stanu, która w tym przypadku w żadnym razie wymieniana być nie powinna. W związku z powyższym dla tych powodów na, nasza, nasza grupa polityczna złożyła wniosek o odrzucenie tej ustawy, bo można było to jeszcze zrobić w, w porządku, szybką ścieżką le- legislacyjną, chyba że już nie macie większości w Sejmie i boicie się, że, że nie będziecie w stanie tamtego, tamtego przeforsować. No, ja, ja, znaczy, znaczy, yy, ja tylko spekuluję w tym przypadku, ale ja spekuluję niegroźnie, bo dla państwa byłoby dobrze, jakbyście tą większość stracili. Amen.
Dziękuję, panie senatorze.